Assalamu alejkum. Zulfikar to nazwa dwuramiennego miecza, który Muhammad sallallahu alejhi wasallam znalazł w łupach bitewnych po bitwie pod Badr. Dał go swojemu kuzynowi i zięciowi Alemu ibn Abi Talibowi podczas bitwy pod Uhud. Hazrat Ali był znany jako Lew Allaha, czwarty kalif i pierwszy imam. Zulfikar to jeden z najstarszych i najbardziej znanych symboli islamu. Jego nazwę tłumaczono na kilka sposobów. Tasak kręgosłupa, dwukrotnie przedłużony, dwupunktowy, a czasem interpretowano jako odróżniający dobro od zła. Podczas bitwy pod Uhud Ali uderzył szablą w hełm przeciwnika i uszkodził go. Muhammad sallallahu alejhi wasallam zaś nosił za pasem dwa miecze. Dał swój miecz Zulfikar Alemu. To zdanie „nie ma bohaterów takich jak Ali, nie ma miecza takiego jak Zulfikar” to powszechny slogan szyicki. Aż do chwili obecnej umiejętności imama Alego alejhi salam wprawiają ludzi w zdumienie. Wrogowie bali się jego imienia. Wygrał wiele bitew, w tym pod Badr, Uhud, Handakiem i Chajbarem. W każdej bitwie, prócz bitwy pod Badr, Zulfikar był stale w posiadaniu Hazrata Alego alejhi salam. Chociaż jest pewne, że byłby również najlepszym wojownikiem ze zwykłym mieczem. Allah subhanahu wa ta'ala zesłał miecz, którego nikt wcześniej nie miał. Zulfikar został odziedziczony przez synów Hazrata Alego alejhi salam po jego męczeńskiej śmierci. Najpierw miecz został przekazany imamowi Hasanowi alejhi salam, jego pierwszemu synowi, później jego drugiemu synowi imamowi Husajnowi alejhi salam, który walczył nim w bitwie pod Karbalą. Według niektórych szyitów Zulfikar został przekazany Muhammadowi sallallahu alejhi wasallam przez anioła Dżibrila z innymi symbolami imamatu. W dniu sądu Ali ma dzierżyć ten miecz. Czubek miecza ma kształt widelca, dzięki czemu wyróżnia się na tle innych ostrzy. Rozwidlony czubek jest najbardziej charakterystyczną cechą tego miecza.
Chociaż wygląd rozwidlonego czubka może wydawać się zastraszający, nie ma on większego znaczenia, jeśli chodzi o bitwę. Legenda mówi, że te dwie końcówki reprezentują mądrość i sprawiedliwość. Jego długość wynosiła prawdopodobnie około sto pięć centymetrów, zaś waga około półtora kilograma. Zulfikar i jego odmiany fonetyczne dały początek popularnym imionom. Na przykład prezydent, a następnie premier Islamskiej Republiki Pakistanu w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt siedem nazywał się Zulfikar Ali Bhutto. Reprezentację Zulfikara można znaleźć na sztandarach Safawidów i Kadżarów w Persji, a także Osmanów i Mogołów. Miecz Alego pojawił się na fladze bejów z Tunisu, a także na fladze ostatniego beja Algierii. Pojawił się również na fladze Maroka i był używany jako emblemat przez korsarzy Salé. Ali i jego rodzina są bardzo popularni, zwłaszcza w kręgach szyickich. Przedstawienia Zulfikara są częste zarówno w popularnej, jak i oficjalnej ikonografii. U sufich powiązanie liter Lam Alef jest często porównywane do Zulfikar. W popularnej ikonografii tureckiej litera Ja, która kończy imię Ali, jest często przedłużana do postaci miecza o dwóch ostrzach. Zulfikar jest częścią folkloru i przypisuje się mu magiczne właściwości. Od czasów Fatymidów krążyły legendy o jego cudownym pochodzeniu i skuteczności jego dwóch wierzchołków w ochronie przed złym okiem. Mówi się, że mieczem Alego zostało wyrzeźbionych kilka gór, a niektóre z nich zostały nazwane na cześć Zulfikara. Wiele krajów islamskich twierdzi, że mają ten sam miecz Zulfikar, którego używali prorok Muhammad i imam Ali alejhumasalam. W rzeczywistości miecz Zulfikar zaginął na setki lat i nikt nie wie, gdzie się znajduje i czy w ogóle jeszcze istnieje.